Witam, dawno nie nagrywaliśmy. Nagramy, jak tu w tunelu zarosło zielsko. Tu mamy jarmuż, który trzeba już przesadzić. Sadzonka wielka, ale pole nieuszykowane. Także weźmiemy się. Tu zgracujemy zaraz, bo jest wyrwany szpinak, zasiejemy rzodkiewkę. Mięta, która się rozrosła, jak widać, przedtem mówiłam. Ale trochę ścinałam ją. A tu sadzonka. Muszę wziąć na rynek i sprzedać. Tu mamy papryczkę. Nie wiem, czy widać. Jest krzaczek, krzaczek, krzaczek. Są także. Trochę była gracowana prędzej, to mniej zielska. Teraz będziemy gracować dalej. Tu szpinak, który też wyrywamy już. Sprzedajemy, bo wielki. Zielska jarmucha też taka wielka. Jarmuż. A tu nie wiem. Zostawiłam ten krzaczek, bo myślę, czy to nie meliska albo pomidor. Dość taki duży. Zostawiłam, zobaczę, co z tego wyrośnie. Bo nie sadziłam, ale mogą być pomidorki zeszłoroczne. No i tu botwinka, która też zarosła, którą będziemy też zaraz gracować. Tu szpinak zasiany, następny. Widać, marny. Chyba widać, coś wschodzi. Węże od podlewania leżą na razie byle jak. <clears throat> Tutaj szpinak znowu też zarósł. Zielsko jak diabli. Strasznie ruszyło to zielsko do rośnięcia. Tu też szpinak. Bardzo dużo szpinaku mam. Rzodkieweczka. Rzodkieweczka trochę czyściejsza. Też zaraz będzie gracowana. Tutaj szczypiorek, już prawie wyrwany. Jeden, tu drugi, młodszy. Tu koperek. Zarośnięte wszystko w ciortu, można powiedzieć. No ale cóż, tu szczaw, który już obrobiłam z zielska, nie, ale wyrwałam z tych naroślaków. Tam szczypiorek i trawki trochę rośnie. No tu też szczawik, tu jarmuż do rozsady. A tu szczaw, który poszedł w badyla. Trzeba też to obrobić. Także piękny badyle. Kwiatki jak trzeba. No i szczypiorek, którego też prawie nie widać. Tak strasznie mi zarosło to zielskiem, że szok, że aż kwiatki puścił. Też trzeba puścić, żeby nowe pędy puszczało. Piękne kwiatki mam. A ile zielska, to się w głowie nie mieści. Znowu jarmużu kawałek. Mam tak popitolone.
Tu też na sprzedanie rozsada, ale na razie nie to. Straszne zielsko. I sałaty trochę dla siebie w sumie. Już też miałam rozsadzić, a nie rozsadziłam. Ograsuję, dopiero rozsadzę. Okropne zielsko. Także bierzemy się do pracy. Będziemy wyrywać zielsko teraz. Może po kolei. Bo nie wiadomo, od czego zacząć przy takim zarośnięciu tego wszystkiego. Tutaj w sumie to będę skopywać, to nie, to zacznę od szpinaku może. No. To bierzemy się do pracy. Idziemy po pojemnik na zielsko, bo będę wyrzucała. Kurom zaniosę. Kury się cieszą z zielska. Tylko nie wiem, czy w szpinaku to wyrwę tutaj, czy go zniszczę i przejdę do botwinki, a szpinak będę wyrywać, dopiero zielsko wyrywę. No zobaczymy. Chociaż może z grubsza. Piękne jarmuchy. Piękne zielsko urosło. Szkoda, że zielska nie skupują. Z pełno drobnego. Że szpinak jest wysoki, to zatrzyma pokrzywy. Się wydaje, że szpinak zostawię, nie będę ruszała. Dopiero jak będę szykować na rynek, bo tu ciężko mi jest w ogóle cokolwiek wyrwać. Zostawiamy. Idziemy do botwinki jednak. Będzie lepiej. Łatwiej, bo rzadziej jest. Będę musiała później wziąć graczkę i graczką tutaj przejechać. Rosną pomidorki koktajlowe.
Oset, jaki ładny. Rano podlałam trochę, bo żeby się napiły rośliny. Łatwiej było wyrywać, ale za mocno nie można było podlać, bo żeby znowu można było wejść. Dobrze, buraczki obrobimy już bez kamerki, później nagramy, jak już będą obrobione. Będziemy teraz gracować szpinak. Widać go? Widać. Tu jeszcze rydlina została buraczków, ale tu i tak już postaram się szpinak. Dziwne zielsko, takie kłaczate jakieś. Pełno go jest. Wszystko ręczno trzeba zrobić, bo graczką to tylko korzenie poucina się i nic to nie da. A ręczno to niektóre się urwie, ale większość wyjdzie z korzeniami, to później może mniej będzie rosło. Lepiej się robi dwoma rękoma, jak się ten, ale chce nagrać, jak się robi, dlatego już tak się przemęczę kawałek zrobić. Dwoma rękoma to jedno się trzyma warzywo, a drugą ręką wyrywa zielsko, to wtedy lepiej jest. A tak to ciężko jest oddzielić jedno od drugiego. No ale staramy się. Czy liście urwą, to tam kurki zjedzą. Kury wszystko lubią. Dżdżownica się wije, uprawia ziemię. No dobrze, kawałek jest już obrobiony. To teraz zakończymy nagrywanie, później nagramy znowu, jak tego. Tu jest kubka zielska z tego szpinaku. Tam 5 takich wyniosłam z buraczków. Także pięknie. No to teraz sałatkę będziemy obrabiać. Widać ją? Widać. Widać. Środek to się w miarę dobrze robi, bo nic nie przeszkadza. Gorzej przy sałacie będzie.
No dobrze, jest jedna zrobiona, teraz bez kamerki będziemy robić.